Magdalena Ogórek po raz kolejny pojawi się przed kamerami. Była gwiazda T V P otrzymała szansę na rozwój kariery telewizyjnej od nowo powstałej stacji. Czym będzie się zajmować? Magdalena Ogórek, znana prezenterka telewizyjna, została zwolniona z T V P na fali zmian w stacji. Chociaż dokładne powody jej odejścia nie zostały oficjalnie podane, jej przypadek wywołał sporo spekulacji. W odpowiedzi na liczne pytania i plotki, Ogórek oświadczyła, że ma inne plany na najbliższą przyszłość, w tym wyjazd z kraju. Podkreśliła również, że nie zamierza komentować szczegółów związanych z jej zwolnieniem, zostawiając pole do domysłów na temat dalszego rozwoju jej kariery. Magdalena Ogórek otrzymała pracę w telewizji, okazuje się, że na horyzoncie szybko pojawiły jej się nowe możliwości. Kontrowersyjna dziennikarka otrzymała bowiem szansę na kontynuację swojej kariery telewizyjnej, tym razem w ramach nowej stacji. Ma prowadzić poranny program, potwierdzam, wracam do mediów i robię to z wielką radością. Cieszę się, że będę twarzą nowego kanału, bo jego oferta jest bardzo ciekawa. Kolejną rzeczą, która mnie przekonała, to pytania widzów. Na mediach społecznościowych dostawałam setki zapytań, kiedy wrócę. Choć minęło tyle miesięcy, one wciąż napływały. Ta przerwa jednak była mi potrzebna na odpoczynek i przewietrzenie głowy, przekazała w rozmowie z Faktem. Ogórek zostanie jedną z twarzy rozwijającej się stacji w Polsce dwadzieścia cztery, za którą odpowiedzialni są bracia Karnowscy. Nadawanie rozpocznie ona już drugiego września, nie tylko Ogórek. Kto jeszcze z T V P otrzymał pracę w nowej stacji? Magdalena Ogórek nie będzie jedyną osobą z T V P, która otrzymała zatrudnienie w Polsce dwadzieścia cztery. Wiadomo o tym, że wraz z nią w ekipie znajdą się między innymi Marta Kielczyk i Michał Adamczyk.